Cześć, z tej strony Adrian z MaszMoto. Do naszej oferty ląduje długo wyczekiwany Rabe Werk Megaseed. Jest to ciągana kombinacja siewna o szerokości trzech metrów. Pojemność zbiornika to dwa tysiące trzysta litrów. Masa samej maszyny to jest około cztery tysiące siedemset kilogramów. Siewnik, jak widać, pneumatyczny. I teraz tak, może po kolei opiszmy tą maszynę, bo ona jest naprawdę ciekawa, oferuje dużo w porównaniu do tego, co jest na rynku. Stosunkowo rzadko spotykana, aczkolwiek według mnie troszeczkę niedoceniana. Bo teraz tak, zacznijmy może od napędu dmuchawy. Dmuchawa jest napędzana hydraulicznie i tutaj nie mamy, że tak powiem, obciążenia hydrauliki ciągnika, tylko mamy zbiornik z olejem i pompę nakładaną na wałek W O M, przez co mamy, że tak powiem, niezależną pracę dmuchawy od tej pracy ciągnika. Idąc dalej, mamy bronę talerzową. To jest taka w sumie sekcja zwana z, z, znana z brony Rabe Werk Fieldbird. I tutaj mamy też do dyspozycji jakby regulację głębokości przysiłownikiem hydraulicznym tej całej sekcji. I jest ona także przesuwana, że tak powiem, przednie talerze względem tylnych można przesuwać, żeby było tutaj lepsze podcięcie terenu. Idąc dalej, no taki bardzo duży wał Packera, więc to myślę, że nie powinno być żadnego problemu z jakimś zapychaniem, coś takiego, naprawdę dobrze doprawi glebę. Całość w takim dużym wózku, na dużych kołach balonowych, e, więc tutaj też z jakimś zatapianiem się w ziemi tego i stabilnością, no myślę, że nie będzie problemu, bo jest to ciekawie zrobione. No i z tyłu sekcja siewna, też bardzo podobna do tego, co stary Terradisc proponował. Jak sobie tak przejrzycie w internecie z ciekawości, no to coś takiego tam było. No i ona jest, posiada docisk, oczywiście to są akumulatory hydrauliczne, żeby utrzymywać ciśnienie stałe docisku i jest to centralne, z kabiny ciągnika można sobie ten docisk ustawić tutaj. No i głębokość regulowana też centralnie, tutaj śrubą. Koła dociskowe, potężne, pięćsetki, więc, więc tutaj no myślę, że też to jest jak najbardziej, no, takie widać wszystko duże, potężne, wytrzymałe i, i naprawdę robi fajną robotę. Mm, idąc dalej, co tu jeszcze mamy? No zgrzebło, wiadomo. Zbiornik już wspominałem, dwa tysiące trzysta litrów. No, patrząc jakby na serce tego tutaj, co mamy pod zbiornikiem, mamy aparat wysiewający. Może tędy dojdę sobie tak, taki aparacik. Jest to aparat, który występował chociażby w turbodrillach, Pöttinger Aerosem, stary Pöttinger Terradisc, ta pierwsza seria trzy tysiące, sześć tysięcy. Jest to praktycznie to samo rozwiązanie. I co tutaj jest ciekawego? Jest to napędzane elektrycznie poprzez system Topcona, tak zwany Artemis. Mam coś takiego w moim strip-tillu, tylko nowszego. A, a tutaj jest taki, że tak powiem, stary, na przykład stare Mzuri, coś takiego miały.
Więc mówię, tutaj mamy coś takiego. Jest to wygodne, bo z kabiny próbę kręconą wszystko sobie przeprowadzamy, dawki możemy się w każdym momencie zmieniać. No jest to bardzo dokładny system. No ale to tak już myślę, że tam jakby ktoś, który był zainteresowany, przyjechał do mnie, to dokładnie opisze, o co chodzi, jak to działa. Oczywiście do siewnika mam instrukcję, yy, że tak powiem, w P D F-ie po polsku do samego siewnika, jak i do, całe, do całego tej systemu tego elektronicznego osobną. Więc myślę, że tutaj z jakąś obsługą późniejszą raczej nie będzie większego problemu. Wszystkie części są dostępne z Rabewerka, więc, więc tam nie ma jakiegoś też większego, jeśli chodzi o części w tej maszynie. No tu mamy zbiorniczek, no, czujnik napełnienia, aparat. W zasadzie wszystko w jednym centralnym punkcie. Znacznie nastawione do pionu, hydrauliczne. Co tu mamy jeszcze dalej? To, to, to. No, tu widzimy podziałkę właśnie tej regulacji dysków. O, właśnie tak to wygląda. Piasty bez żadnych jakichś tam luzów. Że tak powiem, tutaj raczej nie ma się czego czepiać, tam zaglądać. W ogóle maszyna mi się wydaje, że w fajnej kondycji, bo to jest bodajże dwa tysiące szósty rok. Nie pamiętam, musiałem znaleźć tabliczkę. dwa tysiące ósmy. O, właśnie, właśnie dwa tysiące ósmy, więc, więc tutaj jakiś klucz jeszcze został, widzę tutaj. No, więc też nie, no, jest całkiem świeża, że tak powiem. I nie jest jakaś na pewno zniszczona, widzę, że to wszystko w oryginale jest, jest, jest ciekawie, fajnie utrzymane. Więc tak myślę, że ją tutaj obeszliśmy dookoła. Jak będą jakieś pytania czy coś, no to śmiało pytać, odpowiemy. Idziemy sobie dalej, jeszcze tutaj spojrzymy sobie przy ciągniku. No mówię, trochę tych węży jest, bo są trzy pary złącz, że tak powiem, potrzebne. Sobie wejdziemy do ciągnika. To mamy tutaj naszego. O, tutaj powiedzmy jest Topcona, mamy akurat panel X D, taki tylko pod Isobasa, z którego korzystamy. A to jest panel od tego siewnika. To jest, tak powiem, stary Artemis, ale praktycznie nowy. <laughs> Samo menu tutaj to się niczym nie różni. Co jest fajne, jest polskie menu. Mamy że tutaj takie ustawienia fabryczne i tak dalej. Ustawienie ścieżek przejazdowych możemy sobie tutaj modyfikować. No jest takie proste, logiczne, że tak powiem, nie? Co tutaj jeszcze mamy? Sobie tutaj cofnę, tylko troszeczkę słońce mi świeci, nie widzę. No jeszcze jak przejdę tutaj, no to jeszcze możemy. Tu mamy, aha, próbę kręconą. Trzeba otworzyć tę klapkę i na przykład, że ona nie jest otwarta, no to nas tutaj sterownik informuje, więc no tak prowadzi nas, ja szczerze mówiąc, powiem, za rączkę. Wybieramy sobie tutaj materiał siewny, ile kilogramów tam na hektar ustawić, to też sobie wpisujemy w niego masę tysiąca nasion się później on sobie wylicza też z tego wszystkiego, więc, więc naprawdę jest to Takie proste, logiczne, że tak powiem. I mówię, prowadzi yy, za rączkę, to mamy główne menu. Rate, to i możemy ustawić sobie, ile chcemy wysiewać i ewentualnie jaką, jaką wielkość chcemy zmieniać to podczas siewu. Więc tak mówię, no proste, fajne. Polecam. Myślę, że jak ktoś to kupi, no to będzie zadowolony i jakość siewu też powinna być ok. Dzięki.